Dzień dobry, witam bardzo serdecznie w kolejnym odcinku podcastu Lowe Krowe, którego gościem jest Jerzy Wierzbicki, Polskie Zrzeszenie Producentów Bydła Mięsnego. Witam, dzień dobry.
Dzień dobry panu, dzień dobry państwu.
Panie prezesie, sektor mięsa wołowego bardzo często podkreśla swoje wysiłki zmierzające ku poprawie dobrostanu zwierząt. Czasami nawet zdarza się, że mówicie, że jesteście liderami w Unii Europejskiej w zapewnianiu tego dobrostanu. Ale co to konkretnie oznacza? Jakie działania są podejmowane, aby poprawiać ten dobrostan? Bo przypomnijmy, że mamy pewien minimalny standard prawny wymagany przez Unię Europejską. Wy idziecie o krok dalej, czyli co robicie?
Pierwsza rzecz, którą zrobiliśmy, to opracowaliśmy i wdrożyliśmy system jakości, zapewniania jakości Quality Meat Program, QMP, w którym te warunki dobrostanu zwierząt są opisane ponad, część praktyk jest ponad te standardy, o których te minima, które są wymagane prawem. Dla przykładu są wymagania co do powierzchni na jedną sztukę bydła przewidziane prawem. W naszym przypadku, w przypadku systemu QMP, jest wymagane przynajmniej 20% więcej powierzchni, więcej luzu, żeby miały więcej swobody te zwierzęta. Utrzymywanie w grupach takich, które pozwalają, poprawiają też samopoczucie zwierząt. Jest tam szereg zapisów, które szczegółowych, jeżeli kogoś to interesuje, jest strona QMP System, można sobie to przeczytać. Drugi kierunek działań, który podjęliśmy już parę lat temu, to było przekonywanie Ministerstwa Rolnictwa do zachęt dla rolników, aby tam, gdzie jeszcze są pewne, którzy nie spełniają tych wymagań podwyższonych, aby wprowadzić mechanizmy finansowe zachęcające. Ulgi w inwestycjach, wsparcie do inwestycji, ale też w ramach ekoschematów motywowanie rolników do tego, żeby podnosili poprzeczkę wyżej. I negocjując Krajowy Plan Strategiczny, udało się przekonać Ministerstwo Rolnictwa, które na ostatniej prostej po pierwsze zaplanowało te działania, a po drugie właśnie na ostatniej prostej zwiększyło budżet, prawie dwukrotnie zwiększyło budżet na nakłady na dobrostan zwierząt. Te działania okazały się sukcesem, te działania, rolnicy korzystają z tych działań i podążając za tą zachętą do rekompensaty kosztów, też inwestują w poprawę dobrostanu zwierząt w gospodarstwach. Z tego się cieszymy, uważamy, że to jest bardzo dobry kierunek i cieszymy się, że mamy tutaj synergię z Ministerstwem Rolnictwa. Nakłady w Krajowym Planie Strategicznym w ramach Wspólnej Polityki Rolnej w Polsce na poprawę dobrostanu zwierząt są największe w Unii Europejskiej.
Ale mimo tego branża cały czas musi mierzyć się z pewnymi fake newsami, z pewnymi zarzutami, półprawdami o tym, że zwierzęta są trzymane w złych warunkach. Bardzo często pojawia się określenie hodowla przemysłowa. Coś się zmieniło od ostatniego czasu, czy cały czas walczycie z tym samym zespołem argumentów?
Nie, no to jest never ending story. To widać, że jest taka agenda w niektórych NGO-sach, aby jakby tutaj stygmatyzować pewne kierunki produkcji. No i my jesteśmy jednym z nich. W związku z tym trzeba się z tym liczyć. Ja mam taki przykład. Nie miałem przyjemności być, ale słyszałem od kolegów, którzy zdobyli za dużo punktów karnych i skorzystali z okazji, żeby iść na taki kurs jednodniowy, gdzie przez szereg godzin, nie pamiętam, 6 czy 8 godzin, oglądali zdjęcia z wypadków samochodowych. No to na pewno wywiera silne wrażenie. Jeżeli ktoś ogląda wyrwane ręce, wyrwane nogi, to są drastyczne zdjęcia i tak ogląda przez parę godzin, to wychodzi z obrazem takim, że tak wygląda rzeczywistość na drodze i naprawdę trzeba jechać wolno, żeby za chwilę tak nie wyglądać. Rzeczywistość jest troszkę inna. My wyjeżdżając, normalny człowiek, który nie oglądał takich filmów, jadąc po drodze, czuje się w miarę bezpiecznie. No może dobrze, że gdyby niektórzy, którzy jeżdżą za szybko, też taki film obejrzeli profilaktycznie. Anyway, to ta taktyka, czy ta strategia, którą mają te NGOsy, które chcą nam obrzydzić, że tak powiem, ludziom obrzydzić produkcję zwierzęcą, to jest wyciąganie szczególnych przypadków ekstremalnych, zbijanie to w pewne zbitki i próba pokazywania, kreowania, że tak wygląda rzeczywistość. Ona tak nie wygląda. Natomiast wszystkie sygnały, które spływają tego typu, one powinny być natychmiast podejmowane. Jeżeli gdzieś następuje niewłaściwe postępowanie ze zwierzętami, tam jest weterynaria, która powinna przede wszystkim może to ocenić.
Są instytucje, są procedury.
Po drugie może interweniować, są na to procedury i to się dzieje, tak wyglądają realia. Jeżeli NGOsy chcą swoją aktywność, aktywiści chcą swoją aktywność poświęcać na to, żeby takie przypadki identyfikować, zgłaszać to do weterynarii, popieramy to, pochwalamy, trzeba monitorować. Ale jeżeli próbują sami wchodzić i zabierać zwierzęta, bo, że tak powiem, uważają, że coś jest nie tak, to nie tędy droga. Mam przypadek rolnika, który był oskarżony o to, że znęcał się nad zwierzętami. Oskarżyła go pani, która uznała, że zepsutą paszę im podaje, zgniłą. Dopiero na rozprawie się okazało, że jej się wydawało, że to jest siano, a to była siano kiszonka, a ona pachnie inaczej.
No dobrze, a jeżeli chodzi o mity, które narosły wokół branży mięsa wołowego, kwestia śladu wodnego, kwestia emisji, czy tutaj coś się zmieniło? Ostatnio widziałem raport Komisji Europejskiej dotyczący tego, w jaki sposób zmieniały się emisje w poszczególnych krajach, w poszczególnych sektorach. Wyszło, że w latach od 90 roku polskie rolnictwo zmniejszyło emisje o 25%. Ale zarzut o tym, że rolnictwo jest odpowiedzialne za zmiany klimatyczne, chyba cały czas funkcjonuje.
Kiedy obejrzymy materiały ze strony Parlamentu Europejskiego na temat emisji, struktury emisji, zobaczymy, że emisje z rolnictwa według tamtej metodologii to jest około 10% emisji w Unii Europejskiej. Około 7% emisji jest z produkcji zwierzęcej, około 3,5-4% będzie od bydła. A jeżeli zapytamy przeciętnego konsumenta o to, jakie ma skojarzenie z nadmierną emisją gazów, niszczeniem planety, to krowa jest jednym z pierwszych skojarzeń.
Tak, no krowa beka i pierdzi, za przeproszeniem, tak?
Krowa niszczy planetę. Tak. Tak. Natomiast kiedy popatrzymy na dane, to źródła, gdzie trzeba i należy redukować zużycie, to jest produkcja energii, produkcja transport, produkcja przemysłowa. Tam mamy główne źródła. W związku z tym my, mimo że ten udział emisji z rolnictwa jest stosunkowo niewielki, uważamy, że tak jak wszyscy powinniśmy również poprawiać swój wkład w poprawę klimatu, czyli redukować emisje. Są do tego odpowiednie praktyki, są skatalogowane praktyki, w Polsce jest kalkulator opracowany przez Instytut Zootechniki Balice i są opublikowane dobre praktyki, więc powinniśmy wspólnie z ministerstwem, wspólnie z Komisją Europejską motywować rolników do tego, żeby wchodzili na ścieżkę redukcji emisji. Jak najbardziej to jest właściwy kierunek. Wiemy też, że są pewne bardzo ambitne zobowiązania czy postanowienia, cele w Nowej Zelandii, w Australii. Oni dążą do tego, żeby dojść do zeroemisyjnej produkcji wołowiny czy produktów mlecznych. Przyglądamy się temu. Wydaje nam się, że to cel jest mocno ambitny, ale należy na tą ścieżkę bezwzględnie wejść i w ramach Platformy Zrównoważonej Wołowiny takie cele mamy wyznaczone, w ramach systemu jakości Quality Meat Program QMP również takie cele są dla rolników nałożone, żeby redukować emisje. To jest właściwy kierunek. Jeżeli chodzi o... Ale trzeba zawsze pamiętać, że te proporcje, tak? 4% z bydła, a 96% z innych źródeł. Jeśli chodzi o ślad węglowy, ślad wodny, to jest coś, co nadchodzi, to o tym się będzie mówiło coraz więcej w Unii Europejskiej, również w kontekście produkcji zwierzęcej. Zarzuty, że do bydła potrzeba nadmiernych ilości wody, całkowicie jest nieuzasadnione, dlatego że ja znam, znaczy protesty są generalnie takie. Jeżeli w Teksasie była susza przez 2 lata i nie było, pastwiska były słabe, nie było wody, to zredukowano pogłowie o 40%. Po prostu się mniej produkuje. Jeżeli woda jest, woda pada deszcz, trawa rośnie, są obfite pastwiska, to zwiększa się pogłowie zwierząt. Po prostu w sposób naturalny ten proces jest regulowany.
Pomysły wyliczania, spotkałem się z tymi wyliczeniami, ile to dziennie trzeba poświęcić wody, żeby wyprodukować kilogram wołowiny. No, to może inaczej, to jest informacja, ile trzeba poświęcić wody, aby wyprodukować kilogram wołowiny, a bydło przerasta mniej więcej kilogram dziennie, więc to są ilości, które trzeba by poświęcić dziennie. Jeżeli ktoś rzuca takie liczby jak 15 tysięcy litrów czy 15 ton, które trzeba by w tego biednego zwierzaka wtłoczyć dziennie i to codziennie, no to ja pytam, gdzie jest zdrowy rozsądek.
Czyli <clears throat> jeszcze wiele edukacji i działań przed Polskim Zrzeszeniem potrzebnych jest, aby te kwestie wyjaśnić. Dziękuję bardzo za rozmowę. Jerzy Wierzbicki, Polskie Zrzeszenie Producentów Bydła Mięsnego.
Dziękuję bardzo.